Witam serdecznie, z tej strony Paweł z serwisu SwiatFiltrow.com.pl. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do oglądania kolejnego filmiku z budowy. Tym razem jesteśmy na Wawrze w Warszawie. Tutaj, jeżeli chodzi o jakość wody, to jest ona bardzo kiepska. Bardzo często występują kłopoty z barwą wody, w związku z tym, że jest duża zawartość związków organicznych, głównie humusowych. Mamy starorzecze Wisły, także nie ma się co dziwić. Bardzo dużo manganu oraz żelaza. Jeżeli chodzi o instalację, to standardowo dwie obudowy BB20, mechaniczny i węglowy wkład. Tutaj jak widać solidny filtr oparty na butli 13. No nie było innego wyjścia. Musieliśmy taki duży zamontować w związku z jakością wody, o czym później. Jeśli chodzi o głowicę, tutaj pewna nowość w naszych filmikach, chociaż w rzeczywistości głowic RX używałem dość często. Często się inwestorzy na nie decydują ze względu na ich cenę oczywiście. Jeżeli chodzi to z naszej strony, nie mamy większych zastrzeżeń do nich. Opinie na rynku są różne. Często wypowiadają się ludzie, którzy tych głowic nie stosują, nie montują, nie sprzedają, nie serwisują. Gdyby były z nimi jakieś duże kłopoty, to na pewno byśmy ich nie sprzedawali. Chodzą wiele, wiele lat na różnych wodach, także to jest całkiem w porządku. Z tyłu to pokrętełko to jest bypass oraz mixing, także bardzo łatwo można się przyłączyć. Tutaj można podpatrzeć sobie zamontowany hydrofor na ścianie. Kotłownia nie jest duża, także zaoszczędziliśmy całkiem sporo miejsca. Tutaj w tym korytku można zobaczyć porównanie jakości wody przed filtrami oraz po filtrach. Po prawej stronie woda surowa ze studni, widać żółtą barwę. Tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo dużo związków organicznych. Także woda prosto ze studni leci już żółta, śmierdząca, uwierzcie mi na słowo, nic przyjemnego brać kąpiel w takiej wodzie. Natomiast po lewej stronie, w dolnym lewym rogu, woda po filtrach, dopiero co uruchomionych, także widać różnicę. Myślę, że inwestor będzie zadowolony tutaj z wyników działania naszych filtrów. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało dzwońcie, tutaj się wyświetla numer, możecie również pisać, bardzo chętnie odpowiem na wszystkie pytania.